Siemano mordeczki, dzisiaj jesteśmy na Hellcase i oczywiście będziemy nagrywać e, epickie bitwy widzów. Oczywiście po wejściu na stronę z kodem Mieczyk macie siedemdziesiąt centów na start i dziesięć procent do doładowania, a im więcej doładowujecie, no to tym większe będą giveawaye w odcinkach, także zapraszam. No i lecimy tutaj z pierwszą bitewką stworzoną przez gracza e, Szymek. E, Jest tutaj skrzyneczka Kolektor i Special za sześćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt, tutaj batelka na dwie osoby, e, także lecimy bez zbędnego przedłużania. Z botem Winim tutaj będziemy się mierzyć, kto lepsze skiny tutaj zdobędzie. No, miejmy nadzieję, że będzie to fajny profit w tym odcinku. Ale co to będzie, no zobaczymy, no i będzie fajny profit, ale dla bota Winiego, no dziewięćdziesiąt jeden tutaj czterdzieści dwa dolara. No i czy my go nadgonimy? No niestety nie, Hyper Beścik tutaj wpad-, wpadła, ale no nie było to najlepsze, także lecimy na drugą batelkę. Dobra mordeczki, tym razem bitewka gracza Tryhard, dwie skrzyneczki special za siedemdziesiąt tutaj dolarów, z botem Bradem będziemy się mierzyć. No i zobaczymy, co to będzie. Co to będzie? No nie, no A W P Wildfire tutaj leci dla bota Brada. Czemu takie dobre skiny muszą lecieć tutaj dla botów? A my dostajemy tutaj Legion of Anubis dwa razy. Także no niestety nic nie zgarniamy. Lecimy dalej. Dobra, tym razem bitewka gracza Radini, ale Radini sprawdzaj następnym razem, jakie tutaj skrzynki można dodać. Sprawdź sobie tutaj, dodaj skrzynię, bo nie było tej twojej drugiej skrzynki, tej Jodomitable. E, no ale trudno, już dodałem ci równowartość tej skrzyni. No i lecimy z botem teamem, tym razem się mierzymy. No i co to będzie? Przelatują fajne skinki, ale dostaję dużo lepszego skina bot. No co to ma być, mordeczki, to ja nie mam pojęcia. No i czy my to wygrywamy? Niestety nie, ale prawie. Było bardzo blisko, sto czterdzieści dwa dolary tutaj zgarnia e, bot team. Dobra mordeczki, tym razem bitewka gracza Patryk. E, tutaj mojego wiernego widza. Pozdrawiam serdecznie. E, no i tym razem bo przeciwnikiem jest bot brat. No i co to będzie? sześćdziesiąt osiem tutaj dolarów jest puli w tych dwóch skrzyneczkach. No i jak widzicie, jak na razie wygrywa bot brat. No ale pierwsza wygrana jest w odcinku, także brawo Patryk, dziewięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt cztery dolara trafia do ciebie. Także lecimy dalej. <laughs> Dobra, bitewka gracza Kacper zero sześć D C. Także no lecimy tutaj dwie skrzyneczki za sześćdziesiąt dziewięć dolarów. Bot Team naszym przeciwnikiem. Tutaj pierwsza skrzyneczka jest Hardened, tutaj koski. Właśnie jest mały procent na koskę, ale jest. Także ryzykownie poleciał. No i co to będzie? Czy będzie wygrana bitewka? No niestety nie. Dostał tutaj bot team w lepszej jakości. No i trudno, lecimy. Dobra, miała być bitewka gracza Maxiu, ale Maxiu, no zrobiłeś tutaj bitwę za więcej niż siedemdziesiąt dolarów, siedemdziesiąt pięć, także powiedziałem, że nie będę więcej tego zaliczał. Mia-, ma, miało być do kwoty siedemdziesiąt dolarów, także jest to bitewka gracza Dexter, naszego tutaj poety. No i Jim jest naszym przeciwnikiem, chyba ładniejszą M-kę zgarniamy, jednak nie.
Boże, co to jest? Co to ma być, no? Ten U S P jest fajny, ale to nie będzie to. Tutaj decimator jeszcze wpada e, dla bota Jima. No i dwieście, nie, ile on zgarnął? No ponad dwieście dolarów, także trudno. E, dobra, tym razem bitewka gracza Bajtek siedem siedem. Dwie skrzyneczki tutaj za siedemdziesiąt dolarów, także fajnie zrobione. No i tak, ta, to mi się podoba, mordeczki, tak macie to robić. E, a w następnym bitwie widzów musicie zrobić bitewkę za sześćdziesiąt dolarów, ale tym razem na cztery osoby. Na cztery osoby sześćdziesiąt dolarów i mają to być dwie skrzyneczki, a Bajtek zgarnia tutaj dziewięćdziesiąt siedem i zero cztery dolara. Także gratulacje, no i lecimy dalej. E, dobra, tym razem bitewka gracza Leog trzy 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 cztery. E, no i przeciwnikiem naszym jest tutaj bot Hank. Chyba brat tego. Słuchajcie, jest to brat chyba Heisenberga. <laughs> No i jak na razie wygrywamy tą bitewkę. No i wysuwamy się na prowadzenie dokładnie, ale nie będzie to największy profit, także Leog zgarnia sześćdziesiąt osiem osiemdziesiąt dwa dolara. Mm, tym razem bitewka gracza Amigo, ale nie wiem czy... A w sumie nie zaliczam mu, no jest to bitewka za pięćdziesiąt dolarów, jak widzicie, także no nie będziemy tego zaliczać. Następnym razem zrób bitewkę za około przynajmniej sześćdziesiąt siedemdziesiąt dolarów, żeby mieć szansę, a my lecimy tutaj z drugą bitewką, czyli z bitewką gracza Worfał. No i zobaczymy, czy zrobił on tu dobrze bitewkę. No zrobił dobrze, także zobaczymy. Już była taka na pewno bitewka, także następnym razem no starajcie się nie powtarzać tych skrzyneczek, mordeczki. No ale zobaczymy, jak to będzie. Bot brat znowu naszym przeciwnikiem, no i na początku siada nam skaucik, no i ten skaucik jest warty tutaj dwadzieścia sześć dolarów, także naprawdę bardzo ładnie, no i czy my to wygrywamy? Tak. I czy to będzie największy profit? No niestety nie. osiemdziesiąt sześć czterdzieści osiem. No trudno. Dobra, tym razem bitewka gracza Sonic. Nie wiem, czemu każdy robi taką samą bitwę. Jeśli będziecie kopiować te bitwy, no to nie będę ich powtarzał i tyle. Będę brał tylko dwie pierwsze, co najwyżej bitewki takie same. Albo jedną, no i już drugiej nie będę powtarzał. Także sprawdzajcie to i to <laughs> był wow. Dobry wybór, ale no niestety nie dla nas. sto pięćdziesiąt dwa dolary tutaj Scar. Pierwszy raz widzę taki skin, no i gratulacje, ale niestety dla bota Teama. E, dobra, tym razem bitewka gracza Olipro. E, sześćdziesiąt trzy dolary tutaj bitewka warta, także no prawie siedemdziesiąt jest ok. Są jakieś szanse na pewno na wygraną, no i zobaczymy, co to będzie. No taki sam tutaj skinek Famas, ale my niestety dostajemy bez StatTraka, e, no i w gorszym stanie. No i niestety, ale bitewka jest przegrana.
E, dobra, miała być bitewka gracza Szybki Rex, ale no niestety chyba nie, nie wie, że tutaj trzeba sprawdzić skrzynki i dodać, żeby być w odcinku. Także jest to bitewka gracza Kusio. Dokładnie, Kusio. No i skrzyneczka Undying i Exceptional. No i wąski, kurczę, wąski, ten co ostatnio mi kradł pieniądze, wbił tutaj, no i jest naszym przeciwnikiem. No i czy znowu nam ukradnie pieniądze? No jak na razie wysuwamy się na prowadzenie, ale niecałe czterdzieści tutaj centów. No i co to będzie, mordeczki, czy my to wygrywamy? Tak, mamy to. I to będzie chyba największy profit jak do tej pory, także Kusio chyba wygrywa sto dwa dolary i jedenaście centów, później to sprawdzę. Także gratki i lecimy. Dobra, miała być bitewka gracza Lanternik, ale no on chyba też nie wie, że tutaj trzeba wyszukać, no i nie ma tej jego skrzyni, także jak ja mam zrobić tą bitewkę? Także bitewka gracza Feelingos za sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt, no i Bot Jim naszym przeciwnikiem. No i lecimy z tym, mordeczki, lecimy, no zobaczymy, co tu nam Hellcase'ik przygotuje z tej skrzyni. No i to była skrzynka U S P-ków, także no nie było się tutaj co spodziewać jakichś cudów, ale o, nieźle nam tutaj sypnęło z drugiej skrzyneczki, ale no nie będzie to największy profit, osiemdziesiąt osiem czterdzieści dziewięć dolara, także gratki, ale lecimy dalej. E, dobra, tym razem bitewka gracza Lipa to drzewo, e, dwie skrzyneczki, no i wąski <laughs> znowu tutaj do nas bił, e, Gingerbread Gala, e, no i Weapon, tym razem skrzyneczka Weapon leci jako pierwsza, no i ten sam skinek, pewnie w tej samej jakości, a jednak nie, trochę lepszą dostajemy, także dwa dolary tutaj mamy przewagi i fajny, o kurde, co tutaj się podziało, no wąski niestety zgarnął tą bitwę, trzysta siedemdziesiąt dwa dolary, a my, no musimy tylko mu pogratulować, no i trudno. Niestety, ale lipa, nie wygrałeś tym. E, dobra, tutaj widzę, że Bryła zrobił bitewkę, ale no niestety jego skrzynki też nie da się wyszukać, także trudno. E, bitewka gracza Seba za sześćdziesiąt dolarów, także no jeszcze się zmieścił tutaj w budżecie. No i wąski znowu przychodzi nam zabrać pieniądze. No nie wiem, co ten wąski ode mnie chce. Ja pierdzielę. Gorszy niż boty. No i zobaczymy, co my tutaj dostajemy. No jak na razie mamy przewagę, ale ciągle tak było. Mieliśmy przewagę na początku i później była dupa. Także co będzie teraz? No tak samo to wychodzi. Wąski znowu nam zgarnia kasę. Oh my gosh. Dobra, teraz bitewka gracza Czaro. Czaro osiem pięć zero sześć. <laughs> Kurna, wąski znowu wbił nad... No nie zdążę bota dodać, wąski tutaj wbija. Oj, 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 prześladowany przez wąskiego, no. No ale no, <laughs> miejmy nadzieję... Eee, co tu się odjebało? Czaro, ty, Czaro, Czaro, co ty zrobiłeś? Ja pierdzielę, Czaro chyba, no wygrywa definitywnie, dwieście siedem dwadzieścia pięć dolara. Także gratki Czaro, no wysuwasz się na prowadzenie. Eee, no i my lecimy dalej, nie? Następna bitewka może będzie jeszcze lepsza. Mm, dobra, tym razem bitewka gracza Kamasherek. Eee, zobaczymy. <laughs> Wąski oczywiście dołączył. Dwa razy skrzyneczka special.
Ciekawe, czy Wąski tutaj ogarnia, że my... A sprawdzę później jego profil, aż z ciekawości. Skąd on ma tutaj takie fundusze, żeby ciągle do nas dołączyć do tych bitewek. No i wygrywa Wąski znowu. Niestety, kamaszerek, ale nie udało ci się. Lecimy. E, dobra, tym razem bitewka gracza Bart... Nie, Brawl, Bart. No w sumie to to samo, Bart, Brawl. <laughs> E, także, no zobaczymy, sześćdziesiąt dziewięć dolarów oczywiście Wąski do nas wbija. E, no i wysuwamy się na prowadzenie o ponad dziesięć dolarów, także no mamy szansę tym razem wygrać i czy to będzie w końcu to, no wygrywamy z Wąskiem, ale nie jest to nawet tutaj zwrot tych dwóch skrzyneczek. E, także trudno, gratulacje, ale trudno, lecimy dalej. E, no i mordeczki miały być bitewka gracza Chinolek, ale przekroczył on tam e, budżet o pięć dolarów, także no niestety nie mogę tego zaliczyć. No i na sam koniec tutaj bitewka gracza Wezo trzy siedem sześć zero, e, skrzyneczka Undying i Stockholm Players. No Wąski już chyba nie wbije, także już dodamy na sam koniec bota Garego. Nie będziemy czekać na Wąskiego. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał, no i zobaczymy, kto wygra. Jeśli dobrze pamiętam, to Charo zgarnął największy profit, yy, ponad dwieście dolków, chyba dwieście cztery. No i czy kosa jeszcze u bota Garego za dwieście pięćdziesiąt dziewięć, także to by był największy chyba profit, trzysta cztery tutaj dolary. Yy, także no niestety nie zgarnęliśmy tego na sam koniec. Czaro, gratulacje. No i życzę wam miłego dnia, mordeczki. Musicie zrobić w następnych bitwach widzów e, bitwę na dwie skrzyneczki e, za sześćdziesiąt dolarów na cztery osoby. Także pozdrawiam.